Dzień dobry Państwu, Łukasz Sowiński, zapraszam na główne wydanie informacji w telewizji Odra. Największe w regionie centrum handlowo-rozrywkowe powstało w Gorzowie. Od dziś Nowa Park otwarta jest dla klientów i zwiedzających. Sprzedawcy i zarządca obiektu zapewniają, że nie zabraknie atrakcji dla tych, którzy w najbliższych dniach pojawią się w galerii. Koncerty gwiazd polskiej muzyki, konkursy, gry i zabawy dla najmłodszych to tylko niektóre z propozycji organizatorów otwarcia.
It is a great pleasure for me to be back in Gorzów. The warm welcome we get here every time definitely makes it feel like home. Today is a very special occasion, the grand opening of Nova Park, the biggest shopping centre not only in Gorzów, but in the whole region.
To dla mnie ogromna przyjemność, by znów być w Gorzowie. Ciepło, które mnie tutaj otacza, sprawia, że zdecydowanie czuję się jak w domu. Dzisiejszy dzień to bardzo wyjątkowa okazja. Wielkie otwarcie centrum handlowego Nova Park, największego centrum handlowego nie tylko w Gorzowie, ale także w całym regionie.
I am certain that Nova Park is going to be a great stimulus for the whole city, and moreover, it demonstrates the rejuvenation of the Zawarcie district. Nova Park, together with the city's other improvements in the area, make this a true shopping, dining and entertainment haven for the whole Lubuski Voivodeship. Gorzów haven indeed.
Mam pełne przekonanie, że Nova Park stanie się ogromnym bodźcem dla rozwoju dla całego miasta. Ponadto stanie się symbolem procesu rewitalizacji dzielnicy Zawarcie. Nova Park wespół z innymi inwestycjami w przestrzeni miejskiej stworzy w tym miejscu prawdziwą przystań zakupową, gastronomiczną i rozrywkową dla całego województwa lubuskiego. W istocie przystań Gorzów.
Ten obiekt będzie świątynią kobiet. Tutaj będziecie mogły kupić nową parę wysokich obcasów, piękne kozaczki i sukienki. Także myślę, że panie z Gorzowa będą i z okolic bardzo zadowolone z tego obiektu. Ale żeby to mogło wszystko się odbywać, to my, budowlańcy, musieliśmy przepracować tutaj ponad milion godzin. Musieliśmy wbudować blisko cztery tysiące, ponad cztery tysiące ton stali. cztery tysiące ton stali to w przeliczeniu na pręty F I dwanaście odcinek o długości czterech tysięcy kilometrów.
Musieliśmy tutaj przywieźć tą stal i ludzie musieli, nasi robotnicy musieli ją tutaj wbudować, także yy, myślę, że jest to kawał roboty dobrej. To wszystko zostało ułożone w betonie, w czterdziestu tysiącach metrów sześciennych betonu. czterdzieści tysięcy metrów sześciennych betonu to jest blisko pięć tysięcy, ponad pięć tysięcy betonowozów, tak zwanych gruszek, które musiały tutaj przyjechać. Beton musiał być przepompowany.
Otwarcie Nowa Park to z pewnością mocne ożywienie Zawarcia. Tak zgodnie twierdzą wszyscy gorzowscy politycy, którzy tłumnie pojawili się podczas otwarcia centrum handlowego. Zdaniem prezydenta Gorzowa po stadionie żużlowym to druga nowoczesna budowla na tym terenie. Z kolei wicewojewoda twierdzi, że centrum przenosi się za most.
Tutaj przecież przed kilkoma laty jechały tiry w ilości jedenaście i pół tysiąca na dobę i dwadzieścia ponad tysięcy samochodów osobowych z północy na południe Polski, czy północnej części Europy na, do południowej części Europy tędy jechały. Czy to jest wyremontowana grobla, to jest wyremontowane, to są wyremontowane obiekty przy ulicy Grobli, to jest nowy most, to jest Dominanta, to jest Askana, to jest stadion żużlowy, to są nowe osiedla, które powstały jako osiedla spółdzielni mieszkaniowej Budowlani. To jest cały zastęp ludzi, którzy wybudowali domy jednorodzinne zarówno na Zawarciu, jak i na Zakanalu i co się krok po kroku rozwija. Niech pan popatrzy na drugie liceum, jak ono dzisiaj wygląda, czy na gimnazjum, które również jest tutaj niedaleko. To wszystko krok po kroku odradzamy, wprowadzamy tutaj nowe życie. Jest, to jest kolejna szansa, to jest wielka inwestycja. O, o te inwestycje zabiegają wszystkie miasta w Polsce, wszystkie, nie tylko Gorzów, przecież Warszawa również zabiegała o to, ażeby w pobliżu Pałacu Kultury i Dworca Centralnego powstała wielka galeria y, handlowa, czyli te złote y, tarasy, bo się to tak y, odbywa. Dzisiaj coraz mniej ludzi chce chodzić do sklepów, w których jest zła obsługa, gdzie nie jest widno, gdzie nie ma parkingu. Tu jest parking na osiemset y, miejsc, który będzie służył przecież nie tylko ludziom, którzy tutaj będą kupowali, ale też mieszkańcom, którzy wokół Nowa Park będą parkowali, będą przyjeżdżali do szkół czy, na, czy do innych zajęć.
Bez wątpienia powstanie takiego obiektu, takiej galerii, no daje impuls, daje impuls, ja mam nadzieję, że dla dobrych działań. Może też dać impuls dla kolejnych inwestorów i oby się tacy pojawili. Jest to też spore wyzwanie dla lokalnego naszego handlu, dla naszego lokalnego rynku, bo podołać takiej konkurencji nie będzie łatwo. Natomiast ym, każdy może znaleźć swoją właśnie niszę i oby tak się stało, bo y, to będzie duża konkurencja dla Askany, dla Panoramy, bez wątpienia Parku sto jedenaście. Y, natomiast Bez wątpienia takie chyba jest też oczekiwanie wielu mieszkańców, żeby to ożywiło Zawarcie, uruchomiło dominantę. Może będzie to w końcu też taki, taki punkt zwrotny w życiu tego obiektu.
Pani poseł osobiście lubi takie duże centra handlowe?
Ja może nie tyle, że lubię, ale czasami udaje nam się wybrać na takie wspólne zakupy rodzinne. Ja wiem, że tu się czasu dużo i pieniędzy traci, no ale czasami trzeba jakieś tam zakupy sezonowe zrobić. Nie przepadam za takimi obiektami, bo, bo to jest też taki no, drenaż naszych, naszych kieszeni. Czasami po powrocie do domu patrzymy, niekoniecznie kupiliśmy to, co było nam naprawdę potrzebne. No bez wątpienia będzie to też takie kolejne centrum, w którym będzie się skupiało życie rodzinne, bo najczęściej rodziny się do takiej galerii wybierają. Chciałoby się, żeby też oprócz sklepów funkcjonowały też takie jakieś imprezy okolicznościowe, ale ja myślę, że jak każda galeria zadba o to, bo to też przyciąga klientów.
Od dziś Zawarcie powinno się nazywać lewobrzeżna część Gorzowa, bo Zawarcie dawniej było traktowane jako coś gorszego. Dziś ta e, część miasta staje się coraz bardziej pełnoprawną częścią Gorzowa. Fakt jest taki, że to przynosi pewną radość z zbudowania tej galerii. Na pewno też część przeżywa smutek, bo jednak jest konkurencja i część wybudowanych galerii czy też sklepów będzie miało mniejsze obroty. Ale całe szczęście, że Gorzów ma tylko trzy mosty, przeprawy drogowe, więc wszyscy nie przyjadą tu, bo część zostanie na prawym brzegu naszego miasta.
Pan osobiście lubi takie duże centra handlowe?
Ja w ogóle nie lubię kupować. <laughs> Za mnie to wszystko robi żona. Tak?
Ale to dla ludzi, mecenas Jerzy Wierchowicz mówi, że to taki współczesny kościół.
No, to się pomału stawało, nie było galerii, ale w tej chwili, jak czasem pojadę z żoną i zasiądę przy jakiejś restauracji, a ona biega, to widzę, że ludzie tym żyją, że przyjeżdżają, żeby się rozerwać, żeby pooglądać, żeby spotkać przyjaciół. Może i to jest coś w formie kościoła, <laughs> no ale, ale w sumie ja uważam, że to przede wszystkim miejsca pracy są. No i duże inwestycje. Kiedy się zwrócą, trudno powiedzieć, ale życzę inwestorom, żeby się zwróciły.
Na dwudziestego i dwudziestego pierwszego czerwca Sąd Apelacyjny w Szczecinie ogłosił posiedzenie w tak zwanej aferze budowlanej. Przypomnijmy, w lipcu ubiegłego roku prezydent Gorzowa Tadeusz Jędrzejczak usłyszał wyrok sześciu lat pozbawienia wolności. O możliwościach, jakie może zastosować szczeciński sąd, mówi mecenas Jerzy Wierchowicz, notabene radny Gorzowa.
Sąd może podtrzymać w całości wyrok sądu pierwszej instancji i wtedy utrzymuje zaskarżony wyrok w mocy, zaskarżony przez i obronę, i prokuratora, gdyż jak Państwo wiecie, jak Pan wie, redaktorze, także i prokurator nie godzi się z częścią rozstrzygnięcia sądu pierwszej instancji, w której to, w którym to wyroku sąd uniewinnił części zarzutów kilku oskarżonych, w tym pana prezydenta od jednego z zarzutów, który był stawiany przez prokuraturę okręgową w Szczecinie. Sąd może utrzymać w całości wyrok w mocy, wtedy z chwilą ogłoszenia tego wyroku wyrok się uprawomacnia i idzie do wykonania, akta sprawy wracają do Sądu Okręgowego w Gorzowie i Sąd Okręgowy wykonuje, czyli wzywa do odbycia kary, wzywa do uiszczenia kosztów, wzywa do uiszczenia grzywny i tak dalej, i tak dalej. I wszystko przechodzi w fazę postępowania wykonawczego, a więc wyrok o treści, o której Pan wspomniał, także w stosunku do Pana Prezydenta, jest prawomocny i wykonalny. Druga ewentualność, jaka może mieć miejsce, sąd może uchylić w całości ten wyrok sąd apelacyjny i wtedy cała sprawa wraca do Sądu Okręgowego w Gorzowie i Sąd Okręgowy w Gorzowie jako sąd pierwszej instancji od początku przeprowadza całe postępowanie dowodowe, czyli cały proces. Może potrwać to, no trudno mi powiedzieć, rok, dwa, ale no trzeba się liczyć z takim terminem z uwagi na zawiłość sprawy, z uwagi na mnogość zarzutów, z uwagi na ilość osób zainteresowanych, powiem tak ogólnie. I trzecia ewentualność, mianowicie sąd może utrzymać częściowo w mocy ten wyrok w stosunku do wszystkich bądź do niektórych oskarżonych, a częściowo uchyli w stosunku do niektórych oskarżonych, co do niektórych ich zarzutów, prawda? I wtedy w tej części, w której sąd utrzymuje w mocy, wyrok się uprawomacnia i przechodzi do fazy wykonawczej, tak, ale część tych zarzutów, co do których sąd, które to sąd uchylił, przechodzi do fazy pierwszej instancyjnej i w, tylko w tym ograniczonym zakresie sąd pierwszej instancji rozpatruje sprawę od początku raz jeszcze.
Tak jak w, przy pierwszym przypadku. Raz jeszcze.
Także są trzy możliwości. Co się stanie? Oczywiście o tym dzisiaj wie tylko sędzia referent, chociaż może jeszcze nie ma poglądu, prawda, bo podejrzewam, że jest w fazie wstępnej zapoznawania się z całą sprawą. Więc dowiemy się o tym dwudziestego, dwudziestego pierwszego czerwca. Czy jest możliwe, żeby zaraz po tym, po tej rozprawie zapadł wyrok? Jest to możliwe i z reguły jest tak, że po rozprawie apelacyjnej niezwłocznie tego samego dnia sąd ogłasza swoje orzeczenie. W sytuacjach wyjątkowych, która być może będzie miała miejsce w tej sprawie, z uwagi, jak podkreślam, zawiłość, mnogość zarzutów i ilość oskarżonych, sąd może odroczyć na kilka dni ogłoszenie tego wyroku. Ale najprawdopodobniej w czerwcu będziemy wiedzieć, na czym stoimy, jeżeli chodzi o tą sprawę, o którą, o którą Pan pyta, którą nazywamy aferą budowlaną.
Blisko piętnaście milionów złotych z rezerwy celowej budżetu państwa trafi do województwa lubuskiego. Pieniądze zostaną przeznaczone na utrzymanie urządzeń melioracji wodnej i działalności spółek wodnych. Wały przeciwpowodziowe modernizowane są między innymi na odcinku Gorzów-Jasiniec.
Warto zwrócić uwagę mieszkańców regionu, mediów na fakt, iż od pewnego czasu dużo więcej uwagi przywiązuje się do kwestii związanych z bezpieczeństwem, jeśli chodzi o bezpieczeństwo przeciwpowodziowe, z utrzymaniem urządzeń melioracyjnych. Być może w tym roku uda nam się przekroczyć historyczną, naprawdę historyczną kwotę, jeśli chodzi o wielkość łącznych nakładów na te cele, mianowicie kwotę stu milionów złotych. Powoli się do niej zbliżamy. W tym roku udało nam się pozyskać dodatkowo już, pomimo że jesteśmy dopiero w połowie kwietnia, blisko dwadzieścia milionów złotych z różnego rodzaju rezerw na tego typu działania. Tak jeśli chodzi o inwestycje przeciwpowodziowe, utrzymanie urządzeń melioracyjnych, a także usuwanie skutków powodzi z dwa tysiące dziesiątego roku. Kiedy niedawno minister nowego Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji określał swoje priorytety, minister Michał Boni wymienił jako podstawowe dwa. Pierwszy to woda, właśnie w kontekście różnego rodzaju nakładów, działań, inwestycji, przedsięwzięć związanych z bezpieczeństwem przeciwpowodziowym i dopiero jako drugi cyfryzację. To zmierza oprócz tego, by pozyskiwać, starać się dokonywać starań o jak największe środki finansowe i ich skuteczne wykorzystywanie, również do tego, by uporządkować kwestię kompetencji, jeśli chodzi o tę problematykę. Mam nadzieję, że pojawią się różnego rodzaju akty prawne w najbliższym czasie, które ułatwią ten proces decyzyjny, co w efekcie przyspieszy działania przede wszystkim związane z odpowiedzialnością, to po pierwsze, a po drugie prowadzeniem różnego rodzaju inwestycji.
Oprócz środków, o których wspomniał pan wojewoda, chciałem powiedzieć, że wspieramy również spółki wodne, które zajmują się problemem melioracji szczegółowych, czyli przede wszystkim rowami melioracyjnymi. W tym roku żeśmy przeznaczyli na, na pomoc w dofinansowaniu działalności tych spółek kwotę blisko czterystu tysięcy złotych. W województwie mamy takich spółek czternaście, więc średnio na jedną spółkę przypada kwota około trzydziestu tysięcy złotych.
To zadanie Gorzów Wielkopolski Jasiniec, odbudowa wału realizowana jest w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Pozyskaliśmy na ten cel w granicach siedemnastu milionów. Taka jest kwota po przetargu. Pierwszy to jest jakby pierwszy odcinek tego wału. Docelowo mamy zamiar wykonać cały ten odcinek, czyli czterdzieści sześć kilometrów. Przewidujemy, podział tego wału jest przewidziany na odcinki około sześciokilometrowe. Na następny odcinek w roku bieżącym będziemy mieć już dokumentację i po prostu będziemy zabiegać o pieniądze na wykonawstwo.
Także jak powiedziałem, interesuje nas cały wał, czyli do Kostrzyna. Od strony Kostrzyna równolegle trwa realizacja inwestycji. Tam jest w tej chwili wykonujemy odcinek Warniki-Witnica, tak się nazywa ten wał, też jest około sześciu kilometrów. Tam już jest troszkę większy zakres robót i koszty są w granicach dwudziestu milionów. Następny odcinek sześciokilometrowy jest też opracowana dokumentacja. Myślę, że gdzieś w przyszłym roku będziemy już mogli zabiegać o pieniądze.
Chcemy, że tak powiem, na początku realizować te zadania, gdzie już te urządzenia dawno przestały spełniać swoją funkcję w sposób właściwy. Szczególnie jeśli chodzi o wały przeciwpowodziowe, tutaj musimy, że tak powiem, realizować te zadania, gdzie te wały już po prostu są potencjalnym zagrożeniem dla mieszkańców, dla ich dobytku. Dlatego takie, takie są cele.
Na dziś to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę spokojnego wieczoru. W imieniu Krzysztofa Bąka zapraszam jutro, tradycyjnie o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do zobaczenia.